Cześć, to ja WZIX7. Chciałbym jedynie powiedzieć, że głośnik albo przyjdzie w poniedziałek, albo we wtorek. A jaki ja dokładnie głośnik sobie zamówiłem? Ano, jest nim JBL Charge 6, czyli takie połączenie głośnika z powerbankiem. Dość fajny wynalazek, według mnie. Ale jeżeli chcemy porozmawiać o samym konkretnym modelu, to on jest dość mocny, no ma 45 watów mocy. Cały dzień przetrzyma. Oczywiście jest odporny na zachlapania, również na pył. No i bym mógł polecić szczerze, bo sam widziałem ten model w Media Expert wczoraj. I no, jest to dość solidny model. Naprawdę dość fajny. <clears throat> A jedyne, co mogę chyba jeszcze pokazać, to to. Dodatkowo to, co sobie wczoraj kupiłem, to te mini słuchaweczki JBL, które okazuje się, że są <laughs> naprawdę spoko. Mają dość, dość duży bas. 100 JBL Tuny 110 zapłaciłem za nie całe 40 zł. Opakowanie takie, typowe dla JBL-a. I no nawet mam już sobie ten mikrofon. No i brzmi on dość dobrze, naprawdę. A jedyne, co mogę jeszcze ogłosić, to nie wiem, kiedy będzie film. Musiałem to kupić, ale obiecuję, że <laughs> ewentualnie on się kiedyś wydarzy, więc pa pa. No więc mamy paczkę. Może nie tylko jedną, ale i też drugą. Najpierw zacznę od tej małej paczki. To jest akurat nic ze szczególnie ciekawego. To jest jedynie tacka SIM. Bo powiem wam, czemu ja zamówiłam tackę SIM. Nie, <laughs> to nie jest od tego samego gościa, nie. I uwaga, mamy gazetę. Czekaj, z czego to jest? Castorama? Może? Co?
Rajapak, co to jest? Nie no, mamy gazetę znów. A są jakieś inne śmieci. No nam ważne. Ja jedyne to potrzebowałem. No jest. A coś wam pokażę. Czemu ja mam ze sobą... Czemu ja w ogóle kupiłem tackę SIM? A już wyjaśniam. Ostatnio kupiłem taki telefon na Vinted od kotka mechaniczna. Ty, czekaj. J3 jest 10. Ty. <laughs> To nie pasuje. Nie, dobra, ja... Ej, nawet mi się podoba tak. Dobra, nie do końca zamówiłem to, co trzeba, ale mi się podoba, szczerze. Szczerze mi się tak w ogóle podoba. Może być. No więc to jest Samsung Galaxy J6. I on ma problem z systemem, tylko że ten system już jest taki, no, trup, trup. Totalny. Więc to, co czeka w tej paczce, to jest płyta główna. A tak naprawdę to... Jak oni to zapakowali, kurde. Pachnie tu jak taśma. Taki. Jak oni to...
O, ja miałem nożyczki koło siebie. Boże. Kurde. Boże. OMG. Dużo podpałki będziemy mieli, ale tutaj coś na nas czeka. No jest. <laughs> Może już wiecie, co to jest, ale to jest następna J6. Tak. Ty, ej, czekaj. Nie, no dobra, no. Ale tu są niespasowane, kurde, ten tacki? Lol. Z czarna? To nieważne. Według mnie chyba trzeba wyczyścić to na początku. Jakoś solidnie. No ale tak, zamówiłem dosłownie następną J6, bo to było tańsze niż kupienie samej płyty albo ogólnie korpusu. No i działa, no. Nie ma żadnych błędów, no bo w końcu co, to jest inny telefon. Z plusa. Ale ten głośnik brzmi. <laughs> No więc dobra. Czy dzisiaj naprawiam tego tutaj? Tą szóstkę z padniętą płytą? Dzisiaj nie, może jutro. No więc, ej, chyba AMOLED jest... Ej, AMOLED nie jest wypalony. Ej! Sigmastycznie. Dobra. Więc czas na początku odepnę głośnik, bo się ładował.
A teraz podłączamy kom. I teraz podłączamy telefon do kompa. I dzisiaj przedstawię wam, jak znowu teoretycznie ominąć blokadę na takich Samsungach. Dobra, wejście do ładowania wygląda spoko. No więc, po pierwsze, idziemy sobie dalej. Dalej, la, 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 la. No i mamy. To już pokazuje. To już potwierdza, że jest zablokowane kontem Google'a. Dobra. Tak, jest weryfikuj konto. No więc, jak coś takiego obejść? A już pokazuję. No więc sobie wchodzimy sobie na początku, instalujemy taką specjalną, fajną aplikację. Nazywa się Samsung Firmware Tool, ale pisze się SAMFW Tool. No, fajnie, co? Jak jest włączony, skoro nie jest? O, dobra, teraz <laughs> zawał glitcha. Dobra. Fokusujemy na ekran. No i dobra. Wykryło naszego Samsunga. No i co? Po prostu se tu wciskamy. To wszystko praktycznie. No więc ładnie wyczytało. Android 10. No i dobra. Co robimy? Wchodzimy sobie w połączenia alarmowe. Czekaj. Wchodzimy sobie w połączenia alarmowe. Wpisujemy gwiazdka, hashtag 0, gwiazdka, hashtag. Taki ekran się pojawi. I wciskamy tutaj Already Open Test Mode. Tutaj teraz wciskamy zezwalaj. Robi się teraz magia. Ustawienia, proszę bardzo.
No i to wszystko. <laughs> Serio. No i teraz się telefon ustawił, włączył z powrotem. No i to jest wszystko, co trzeba zrobić, żeby ominąć zabezpieczenia. Ja lubię to robić. W większości przypadków jest to praktycznie łatwe. No, nawet do takich dość nowych telefonów. I uwaga. Proszę. I mamy sprawny telefon, który, ej, on jest dość odblokowany praktycznie. Jest praktycznie pusty. Jaki jest dzwonek? Mój ulubiony. Ty, no działa, ty serio spoko telefon. Więc ty to jest serio spoko telefon. Ja będę mógł z czegoś takiego serio korzystać. No więc mamy tu J6 i jest to na Androidzie 10 z One UI 2. Proszę. Naprawiać coś takiego jeszcze nie będę. Nie, czekaj, jest może lekko wpalony, czy co? Czy to tak... <laughs> Ty, słuchaj, nie, ten ekran jest idealny. Spoczko. Nie no. Kurde, idealny AMOLED. I ja nie mogę. Jestem tak podjarany. No szczerze, czy on jest w tak dobrej kondycji, no powiedziałbym, no może być. Nie jest najgorszy. No i co, no? Telefon za 40, za następne 40 zł, które działa, opłaca się.
No ale jedno jest ważne, to jest pęknięcie dosłownie na aparacie selfie. No, proszę bardzo, tragicznie to wygląda, więc będę wymieniać tu ekran. Więc to ma praktycznie sprawne podzespoły, więc wszystkie. A to za to ma uszkodzoną płytę. Więc dobra, no, tacka nie pasuje, ale ej, to wygląda dla mnie fajnie, no. Dobra, to co ja lubię robić z telefonami zawsze, kiedy je dostanę, jest ich wyczyszczenie. Teraz z miłą chęcią mogę pokazać, jak ja czyszczę takie telefony. No więc bierzemy sobie szczoteczkę, papier, ręcznik i no mokrą chusteczkę. No i co po pierwsze robię? Czyszczę ekran. Teraz chusteczką sobie przeczyścimy. Pięknie. Ładnie jest czyste. Coś niezarysowane, ale tak jak mówię, zmieniać to ekran będę. No więc tu w słuchawce jest dość dużo brudu. Więc to co robię, to ja słownie szczoteczką przejeżdżam. Się to jakoś czyści fajnie. Albo o. Jak jest dużo brudu, to ja czasami tak porobię tą mokrą chusteczką.
Dobra. Już szczoteczką żeś znowu. No jest to jeszcze najczystsze. Ty, już to wygląda dobrze. Już to wygląda dobrze. Jeszcze trochę poczyszczę tutaj tą mokrą. Nie za dużo, żeby sobie nie uszkodzić słuchawki. Telefony są dość trudne do otworzenia, bo musisz dosłownie odkleić ekran. No i pięknie czysta słuchawka jest. Czy działa? No i działa! No. To dobrze. No i teraz no, słuchawka jest ładnie czysta, jest w końcu pozbyta jakichkolwiek zarazków i wosku z uszu. W końcu w stanie bardzo czystym. Jeszcze raz przemyję cały ten ekran. Tak to się czyści. Skąd ja to umiem? Sam się nauczyłem. I teraz głośnik. Głośnik nie jest jakoś super brudny, ale możemy też go wyczyścić.
Nie wiem czemu, ale w tych tanich telefonach, no bo to był dość tani telefon kiedyś, w tych tanich telefonach nie wiem czemu, ale głośniki są jakoś super dobre. Może one to dlatego, że to jest dlatego, że jak to jest jakaś starsza osoba, która nie musi wydawać, kurde, 50 tysięcy na telefon, to tu ma się dość solidny głośnik. To da się zrozumieć. Ładnie czyste to jest. No i pięknie. Głośniczek też mamy wyczyszczony. Teraz ładnie ramkę tu mokrą chusteczką przeczyścimy. Dobra, co ja robię dalej? To na 100% będzie przeczyszczenie wejścia do ładowania. To jest następna najważniejsza rzecz, jaką robię. Mimo tego, że działa, to wolę czystsze, bo wiecie, bo lubię ładnie wyczyszczone. Lubię czyścić telefony. Jestem uzależniony od czyszczenia telefonów, ale także od japońskiej muzyki. No i zobaczcie, ile brudu. To może się znajdować w waszych telefonach. Czyście telefony.
Na przykład wam się telefon nie ładuje, to może być przez to, że może macie wejście do ładowania brudne. No i ładnie teraz. Można. Mikrofon jest dość czysty, bo to jest dość mała dziurka. Starczy tak poubijać. Wejście do ładowania najważniejsze. Inaczej naładujesz telefon, jak nie poprzez wejście do ładowania, bo to nie jest flagowy telefon, tylko to jest budżetowy. Dobra, po pierwsze. Albo nie. Raczej nic się nie stanie, jak zrobimy o tak. Zobaczcie, jaki brud. Brudne, brudne. Oczywiście, że brudne. To nie jest jeszcze jakoś idealnie. Wolę jeszcze porobić chwilkę. No więc dobra. Teraz ładnie tu szczoteczką pobijamy. Poszorujemy.
No i ładnie wyczyszczone wejście. Tył jest w dość spoko kondycji. Teraz... Co to jest? Czy znajdowało za tą... <laughs> Czemu za tą naklejką znajdowała się naklejka kota? Ja sobie to pozostawię. Czekajcie. Nawadnianie. Już musimy zmyć pozostałości, a raczej nie. Ta naklejka dobrze się odkleiła akurat. No i dobra, proszę bardzo. Piękny telefonik gotowy. Czy może być użyty? Proszę bardzo. Jak chce się, to się można. Jedyne co jeszcze włączę to... Nie pamiętam, gdzie to się robiło. Ale na początku. O. Procent po prostu wpisać. O, no. Dobra. Proszę bardzo. Nawet spoko telefon. Pa, pa.